Raport Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach wykazał, że ponad 20 gatunków warzyw może rosnąć lub utrzymywać świeżość w polskiej zimie, jeśli wykorzystamy właściwe techniki ochrony. Polskie warunki klimatyczne są wymagające i pełne zmiennych. Mokre odwilże, suche mrozy, bardzo silne wiatry. Dlatego Instytut Ogrodnictwa w Skierniewicach od lat prowadzi testy odmianowe warzyw pod kątem zimowania. W jednym z raportów oceniono 20 roślin warzywnych w różnych formach ochrony. Od uprawy na odkrytym gruncie po tunele niskie i inspekty. Badania wykazały, że nawet bez dodatkowych osłon zimę mogą przetrwać jarmuż, brukselka, por zimowy, marchew odmian przechowalniczych, pietruszka naciowa. Jednak w tunelach i inspektach przeżywalność wzrasta z 40-60% na gruncie do nawet 80-90%, co potwierdziło ogromne znaczenie lekkiej ochrony mikroklimatu. Instytut zwrócił uwagę, że gleba obrana z liści i bez ściółki zamarza nawet o 4 do 6 stopni Celsjusza głębiej niż gleba okryta naturalną materią organiczną. To oznacza, że sama ściółka działa jak warstwa izolacyjna. Badania potwierdziły też, że rośliny wysiane jesienią rozwijają silniejszy system korzeniowy, a to właśnie korzenie decydują o tym, czy roślina przetrwa zimę. Najciekawsze było odkrycie, że nawet krótkotrwałe zimowe ocieplenia, np. plus 8 stopni Celsjusza w styczniu, powodują krótkie okresy aktywności wzrostowej u niektórych gatunków, np. szpinaku zimowego czy roszponki. To pokazuje, że zimowy ogród nie jest martwy, tylko wchodzi w fazę niskiej aktywności, ale gotowości. Tak więc to nie walka z zimą, tylko współpraca z naturą. Zima nie jest przeszkodą i jest narzędziem, które możemy wykorzystać.